Siemandero, z tej strony Endrek, a dzisiaj wam pokażę, jak zrobić giga ładny serwer dosłownie chwilę. Ale na początku prosiłbym was o tego suba i o tą łapeczkę w górę pod tutaj tym odcinkiem oraz wpadajcie na mojego Instagrama i Discorda, którego macie w opisie i przypiętym komentarzu. No i w sumie to tyle z mojej strony, a my lecimy już do odcineczka. Dobra, więc powiem wam, co miałem na myśli. Chodziło mi generalnie o szablony, bo na Discordzie jest właśnie taka oto funkcja, ale nie wiem, czy osoby początkujące, nie ogarniające Discorda korzystają z tego, czy nie, ale z tego, co widzę, to właśnie jak osoby nowe, czy tam nie ogarniające robią serwer Discord, to nie robią właśnie z tego szablonu, tylko raczej sami, co jest oczywiście fajne, nie? No bo czegoś mogą się nauczyć, ale wyglądowo to fajnie nie wygląda, a ja myślę, że to też im bardzo ułatwi sprawę, także no generalnie pokażę wam, skąd możecie takie szablony pozyskać, więc pierwszym sposobem to właśnie jest discord.com, wchodzicie i macie taką stronę, nie? Macie taką stronę i tutaj wchodzicie, już wam mówię jaką zakładkę, wchodzicie w zakładkę templates, dokładnie w templates i tutaj no i tutaj jak widzicie macie pełno tych szablonów jakichś. Generalnie to są w różnych językach szablony. No właśnie tutaj na tej stronie jest minusem, że tutaj szablony są raczej w innym języku niż polskim. Po prostu w każdym języku. No i nie wiem, czy w ogóle jest jakiś polski szablon. I tak to wygląda. I to jest właśnie oto minusem. Ale oczywiście przecież możecie też sobie spolszczyć ten właśnie szablon. To też nie jest, wydaje mi się, problemem, no bo tylko macie zmienić nazwy sobie, także no to nie jest raczej, wydaje mi się, problemem. Pokażę wam właśnie takie przykładowe szablony jakieś fajne. Chociaż z tego, co widzę, to tutaj nawet takie średnie szablony są, ale czekajcie, znajdźmy coś fajnego. O, tutaj na przykład taki szablonik, to już jest, powiem wam szczerze, bardzo w sumie fajny szablonik. Tutaj nad jakieś role, no. No, jak widzicie, w sumie akurat to jest fajny szablon i może sobie go użyjemy. Tutaj klikamy, mamy takie użyj i tutaj albo nowy serwer, albo istniejący. Także ja po prostu sobie stworzę nowy serwer. Dobra, więc jak widzicie, mamy tutaj taki szablon. No i cóż, nie wiem, nazywamy jakoś giga Giga serwer, nazwijmy go po prostu najzwyczajniej. Pyk, stwórz, klikamy i jak widzicie, mamy giga serwer, elegancko tutaj role, high stuff, no i no powiem wam, że to już fajnie wygląda, powiem wam szczerze, nie? Papyk, no i taki, no to już fajnie wygląda, to już powiem wam szczerze, fajnie wygląda. Sima, cudem, no i wyglądowo mamy zrobiony serwer i zostaje nam tylko skonfigurowanie botów. A skonfigurowanie botów nie jest takie wcale ciężkie. No połowę można powiedzieć, że już mamy zrobione, jak już mamy ten wygląd. Zostaje właśnie nam tylko te skonfigurowanie botów, a to wcale nie jest ciężkie. Też nagrałem parę poradników dotyczących botów, także sobie sprawdźcie. No i jak widzicie, mamy tutaj już serwer zrobiony, a drugim sposobem jest właśnie, ja przed właśnie nagraniem odcinka zrobiłem sobie, jak mówiłem, mały research, znalazłem oto właśnie jakiś serwer, szablony serwerowe i tutaj mamy już polskie właśnie szablony i znalazłem też nawet fajny szablon, to jest dokładnie ten, więc zróbmy sobie community, nazwijmy Endrka, bo tak, czemu nie, pyk. No i jak widzicie, to już jest polski szablonik i wygląda to już naprawdę spoko. Jak widzicie, są na trole, pyk, administracja, dajmy sobie i właściciel. No i no wygląda to już fajnie, nie? Wygląda to już fajnie. Połowę mamy zrobioną i zostaje nam skonfigurowanie botów. Dobra, więc to by było w sumie tyle z mojej strony. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. I mam nadzieję, że co, że dzięki tym szablonom oto zrobicie fajny serwer. No i to tyle z mojej strony. Zostawcie suba, łapeczkę, wpadajcie na Discorda, Instagramka. Podawajcie pomysły na kolejne odcinki na moim Discordzie i w komentarzach. Mam nadzieję, że poradnik wam się przyda. No i to tyle z mojej strony. Trzymajcie się, czołem!